Witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na nasze kolejne czytanie z serii Miłość na Zakręcie. Bo jak wiecie, serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Tradycyjnie w tych czytaniach zagłębiamy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was wszechświat w listopadzie. Dla naszych związkowców zobaczymy, co tutaj dzieje się między Wami, jakie zmiany nadchodzą, co tutaj warto naprawić, co pielęgnować, a dla naszych singielków zobaczymy, czy listopad to dobry czas, żeby otworzyć Wasze serduszka, no i być może jakieś nowe znajomości pojawią się tutaj na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. A pamiętajcie, to są czytania ogólne, nie będą rezonować z wszystkimi. Zachęcam, zajrzyjcie do swojego znaku księżycowego, ascendentu, często tam znajdziecie więcej wskazówek. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki i my tradycyjnie zaczynamy od naszych par, od naszych związkowców. Jaka energia dominuje tutaj w Waszym związku, w Waszej relacji? Arcykapłan. Jaka jest energia Waszego partnera? Co czuje, co chciałby wyrazić? No i jaka jest Wasza energia? Czego Wy potrzebujecie od tej relacji? Mocna energia. Kochani, co utrudnia Wam harmonię w tym miesiącu? Jakie tutaj napięcia, blokady stoją pomiędzy Wami? Jaka jest oczywiście rada dla Was, co możecie tutaj zrobić, żeby pomóc sytuacji, rozwiązać sytuację? No i oczywiście, jaki jest potencjał na najbliższą przyszłość. Kochani, listopad przynosi Wam taką energię powagi i odpowiedzialności. Arcykapłan mówi o wartościach, o zasadach, o potrzebie przewidywania tutaj też <laughs> pewnych rzeczy w Waszej relacji, potrzebie wzajemnego szacunku. To są Wasze wartości rodzinne. To jest taki związek, w którym wszystko ma swoje miejsce. No ale tutaj mogą być jakieś takie, nie chcę powiedzieć stare, przeżyte zasady, ale takie mam przeczucie. Możecie mieć poczucie, że Wy tutaj łączycie wszystkie swoje obowiązki, macie tą wspólną historię, wspólne zobowiązania, ale być może ta strefa emocjonalna waszego związku zeszła tak jakby na drugi plan. To jest taki moment, w którym wasza relacja wymaga przypomnienia sobie, dlaczego tak naprawdę jesteście razem, tak? Od czego to się zaczęło, a mam nadzieję, że zaczęło się od uczuć, a nie od zasad. Arcykapłan nie oznacza chłodu, raczej taką potrzebę powrotu do fundamentów, do szczerości, do wzajemnego zaufania, do takiej duchowej więzi. Także no, dla Panny i dla waszego partnera listopad może stać się miejscem rozmów o tym, co tak naprawdę jest dla was ważne. No i być może niektóre zasady operowania waszej relacji są może trochę przeżyte, kochani. Trzeba tutaj coś zmienić. Gdzie jest wasz partner? No, wasz partner w tym czasie jest tu reprezentowany przez taką bardzo mocną, silną energię. To jest energia stanowczości, no, kontroli też i takiego skupienia na praktycznej stronie życia. Cesarz pokazuje osobę, która bardzo lubi mieć kontrolę, czy to nad sytuacją, czy to nad emocjami, no, czy to nad planami na przyszłość. To może być ktoś, kto chce dobrze, ale działa bardzo twardo, tak? Nie zawsze tutaj słucha swojej intuicji. Także w relacji mogą pojawiać się napięcia pomiędzy potrzebą bliskości, a koniecznością przestrzegania tutaj właśnie jakichś takich zasad, ustalonych zasad. Wasz partner chce, żeby wszystko było tak, jak ma być, tak? Tak jak trzeba. No ale to może właśnie powodować, że traci tutaj taką lekkość, traci spontaniczność. W głębi serca bardzo pragnie bezpieczeństwa, ale być może nie potrafi wyrazić tego inaczej, jak przez kontrolę. Dla Was to może być taki sygnał, że Wam się może wydawać, że Wasz partner po prostu jest trochę chłodny, brakuje mu tutaj uczuć, bo po prostu no, nie okazuje tych uczuć w taki no, bardziej namiętny sposób, raczej no, przynosi tutaj pieniądze do domu i patrzy, żeby rachunki były zapłacone. Kochani, gdzie Wy jesteście? No Wy jesteście też w bardzo mocnej energii, w której potrzebujecie tutaj działania i przywrócenia tutaj jakiegoś ładu. Król Buław pokazuje taką wewnętrzną siłę i determinację. Dla niektórych panien to może być też takie pragnienie, żeby wasz partner was zauważył, zauważył wasze zaangażowanie. To nie jest czas, kochani, żeby brać sprawy tylko w swoje ręce. Tutaj trzeba wprowadzić trochę więcej ciepła, no bo tutaj czuję, że tak zagościła taka rutyna, tak? Wy po prostu robicie wszystko z takiego autopilota, jak to się mówi. Warto tutaj zauważyć, że no, macie na sobie bardzo dużo odpowiedzialności, ale trzeba się tutaj tym trochę też podzielić. Król buław niesie ze sobą taką energię inspiracji, także no, może pokazuje Wam w jakimś stopniu, że warto tutaj mieć więcej wiary w siebie, kochani. I może trzeba tutaj rozbudzić coś w Waszym partnerze, coś, co jest uśpione. Także w listopadzie ważne jest, pamiętajcie, ta siła nie leży w kontroli, bo Wy macie tutaj obydwoje takie tendencje do trzymania kontroli. No, raczej ważniejsze tutaj będzie, co jest w Waszym serduszku. Także chodzi o to, żeby ten ogień namiętności i uczuć się nie wypalił tylko na tych obowiązkach i zasadach, co tutaj utrudnia Wam harmonię. Kochani, Wy oboje jesteście tutaj zmęczeni. Dziesiątka buław jest takim sygnałem przeciążenia obowiązkami, przeciążenia jakimiś oczekiwaniami albo po prostu odpowiedzialnością. Tutaj no albo jedna strona, albo i dwie czuje się trochę tak przygnieciona wręcz, no powiedziałabym i emocjami. Możecie czuć, że wszystko tutaj spoczywa na waszych barkach, od tych codziennych spraw po właśnie taką emocjonalną równowagę waszego związku. No, wy czujecie tak, a wasz partner może mieć poczucie, że cokolwiek on tutaj zrobi, no to jest za mało, tak? To nie jest tak. To jest taki moment, w którym trzeba sobie zdać sprawę, że miłość nie jest, kochani, projektem do utrzymania, tylko taką przestrzenią do współdzielenia się wszystkim. Jeśli każdy z Was tutaj samo dźwiga swoje emocje w milczeniu, no to pojawi się po prostu dystans, tak? I żeby ta harmonia wróciła, to będzie trzeba tutaj nauczyć się mówić o tym zmęczeniu, tak? Bo tutaj mam takie wrażenie, że no, może jedna strona, a może i druga strona, no nie chcę powiedzieć zgrywa, ale takie słowo przychodzi mi, zgrywa trochę bohatera i chce pokazać, że sobie ze wszystkim da radę, ale to nie o to chodzi. Tu jest dużo właśnie przemęczenia, no i być może tak właśnie robicie, bo takie są zasady utarte, tak? Tak zawsze było, tak było u naszych rodziców, tak ma być, takie są nasze role, o tym może mówić ten arcykapłan. A jaka jest rada? Z jednej strony to jest taka rada, kochani, żebyście wzięli tutaj, czyli nasze panny, tak? Żebyście wzięli tutaj kierownicę w swoje ręce, nie po to, żeby kontrolować, przejąć kontrolę nad partnerem, tylko żeby odzyskać takie poczucie kierunku, w którym idzie wasza relacja. To jest czas decyzji, dokąd to wszystko zmierza, kochani. A no, Co Wy tutaj próbujecie zbudować, tak? Rydwan mówi o takiej sile wewnętrznej, o takiej umiejętności utrzymania kursu nawet wtedy, kiedy pojawiają się trudności, kiedy pojawiają się przeszkody. Rada jest, żebyście działali z taką jasną intencją. Jeżeli w Waszym serduszku wciąż tutaj jest miłość, no to nie poddawajcie się, tak? Nie musicie wszystkiego robić sami czy same. Z drugiej strony ta karta mówi, że być może, kochani, potrzebujecie wyjazdu razem i spędzenia trochę czasu tutaj osobno od Waszych obowiązków razem, ale od po prostu oddzielenia się od tego całego zgiełku, no po to, żeby przegadać, kochani, wszystko to, co jest, co trzeba zmienić. No i jaki tu jest potencjał na przyszłość? Kochani, może ten listopad zakończyć się bardzo fajną, taką piękną energią równowagi właśnie. Szóstka monet przynosi wzajemność. Ktoś tutaj, no to jest takie wyrównanie, tak? Bo jedna strona może dawać więcej, druga może brać, a to chodzi o to, żeby to właśnie wszystko wyrównać. To jest taki miesiąc, w którym wasza relacja ma szansę tutaj odzyskać taki balans pomiędzy tym dawaniem a braniem, pomiędzy tą energią serduszka, no a zachowaniem rozsądku. To jest też taki znak, że wasze trudne rozmowy i te wspólne wysiłki nie pójdą na marne. Tutaj powinna pojawić się taka miękkość, kochani, otwartość, świadomość, że no miłość nie powinna być rywalizacją o rację, tylko raczej takim no, codziennymi gestami wsparcia dla naszego partnera. Także piękne zakończenie, kochani, ale tak jak mówię, mam poczucie, że niektórzy z Was po prostu powinni wyjechać i odciąć się no, od tego całego codziennego zgiełku. Kochani, życzę Wam wspaniałego listopada. Dziękuję za Waszą obecność. Jeżeli chcecie wesprzeć to, co robię, zachęcam do komentarzy, do polubień, do subskrypcji, a ja Was ściskam, zapraszam na następne czytanka. A my przechodzimy teraz do singielków. Co u naszych singli? Kochani, gdzie jest ta Wasza energia miłości, relacji, partnerstwa, znajomości? W jakim punkcie jesteście? Karta siły, pięknie. Czy coś tutaj trzyma Was w przeszłości albo budzi Wasze obawy? Nie musi nic trzymać. Czy ktoś nowy nadchodzi? A jeżeli tak, to jaką będzie mieć energię? Z jaką energią przyjdzie do Was? Pięknie. As pucharów, as monet. Wow. Czy jakieś przekonania, emocje albo doświadczenia mogą tutaj ograniczać Was przed otwarciem się na coś nowego? Ale macie karty.
Jaka jest rada dla Was? No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość. Ślicznie. Moje panny, listopad otwiera się tutaj u Was w takiej pięknej energii, równowagi i poczucia takiej Waszej wewnętrznej mocy. To jest taki moment, kiedy po wielu doświadczeniach wracacie tutaj do siebie z takim poczuciem spokoju, poczuciem samokontroli. Siła nie mówi o walce, lecz o łagodności wobec własnych emocji i o takiej umiejętności reagowania bez lęku, bez lęków, bez dramatów. Zaczynacie rozumieć, że nie musicie tutaj nikogo, niczego gonić, nikomu nie musicie udowadniać swojej własnej wartości. To, co przyjdzie, przyjdzie wtedy, kiedy będziecie po prostu gotowi. Ta energia przyciąga ludzi, kochani. To jest taka spokojna pewność siebie, która staje się takim największym magnesem w tym miesiącu. Odzyskujecie tutaj wiarę w miłość, tak? Bez pośpiechu, pozwalacie sobie tutaj, żeby wydarzenia szły takim swoim naturalnym torem, w takim naturalnym tempie. Co Was tutaj może trzymać w przeszłości? W głębi Waszego serduszka tutaj może tkwić taka potrzeba bezpieczeństwa i stabilności. As monet symbolizuje wcześniejszą relację albo doświadczenia, które nauczyły Was, że prawdziwa bliskość wymaga takich solidnych fundamentów. Także tutaj nie musi chodzić o przeszłego partnera, ale raczej o samo przekonanie, tak, że miłość musi być trwała, musi dawać Wam takie poczucie bezpieczeństwa, takie poczucie bycia pewnym siebie. To musi być coś namacalnego. I w tym miesiącu możecie odkryć, że zbyt silne przywiązanie do kontroli nad przyszłością może blokować po prostu tutaj przepływ energii. Wspomnienia przestają Wam raczej ciążyć, ale mogą stać się właśnie taką inspiracją, kochani, do dalszego budowania. No i czy ktoś tu przychodzi? W ogóle takie bardzo piękne, świeże, lekkie karty, karty nowych początków. As pucharów jako nowy początek mówi o otwarciu jakiegoś nowego rozdziału, być może takiego właśnie rozdziału emocjonalnego. W polu energetycznym może tutaj pojawić się potencjalna nowa relacja, czysta, świeża, pełna szczerości, pełna autentyczności. To może być jakaś znajomość, kochani, która zrodzi się z przyjaźni, albo na przykład z takiej zwykłej rozmowy, która wyda Wam się czymś wyjątkowym.
Jeżeli będzie tutaj ktoś nowy, może to może być taka osoba o takim miękkim serduszku, no, osoba z dobrą taką intuicją, tak jak mówię, która tutaj otworzy, zainspiruje Was w jakiś sposób. Dla niektórych ta karta po prostu jest takim symbolem odrodzenia wewnętrznego, też do takiej miłości do siebie, kochani, wdzięczności za to, kim jesteście, co już macie. Ta energia nie wymaga pośpiechu, wystarczy tutaj, żeby się otworzyć. No, może tutaj coś się zacząć w listopadzie, kochani, ale to będą, tak jak mówię, raczej taka energia gotowości, że jesteście potencjalnie gotowi. Co Was ogranicza? Paradoksalnie przeszkodą tutaj może być potrzeba jakiejś takiej kontroli nad tym, no, jeżeli tu będzie nowa sytuacja, nowa znajomość, to taka kontrola nad tym, jak to się wszystko rozwinie. Mag w negatywnym aspekcie pokazuje nam też tendencję do nadmiernego analizowania, do nadmiernego planowania każdego kroku. Niektóre panny mogą próbować rozumieć logicznie swoje uczucia, tak? Zamiast tutaj otworzyć się po prostu, żeby przeżyć te uczucia. To jest taki moment, kiedy pojawia się też lęk przed rozczarowaniem. Być może po wcześniejszych doświadczeniach niektórym tu jest trudno po prostu zaufać, że tym razem może być inaczej. Rada jest prosta, zaufajcie intuicji, przestańcie zbytnio analizować, czy to się uda. W listopadzie Wszechświat tutaj mówi, że nie musicie wszystkiego wiedzieć od razu, wystarczy po prostu, że pozwolicie sobie żyć w tej teraźniejszości, czuć to, co czujecie, tak? No, bez takiej konieczności posiadania planu. Jaka jest rada? Trójka zachęca Was tutaj do otwartości, do radości życia. To jest taki czas, kiedy warto pozwolić sobie na taką lekkość. Kochani, to są spotkania ze znajomymi, z nowymi ludźmi, energia śmiechu, rozmowy, jakieś takie spontaniczne wyjścia, celebracje. Pamiętajcie, że miłość nie przyjdzie przez analizę, tylko przyjdzie przez obecność wśród ludzi, tak? Macie może właśnie spotkacie kogoś wśród grona waszych znajomych. Mogą wydarzyć tutaj się jakieś takie zaskakujące rzeczy. Tak jak mówię, no jest i mag, jest i trójka pucharów. Ktoś Was tutaj może zaskoczyć właśnie w Waszym gronie. To jest też takie przypomnienie, że Wasze serduszko potrzebuje tutaj przyjaźni, potrzebuje towarzystwa i potrzebuje takiej dobrej, ciepłej, kochani, energii. Także warto sobie pozwolić na taką lekkość, na radość.
Na znajomych, kochani, na przyjaźń. Co tutaj, jaka jest potencjał na przyszłość? Pod koniec miesiąca możecie poczuć takie chwilowe znużenie. To jest takie poczucie, że cały czas Wam tutaj właśnie czegoś brakuje. Czwórka pucharów może wskazywać na takie emocjonalne zawieszenie. Nawet jeżeli wszystko tu będzie fajnie, dobrze, to Wy tutaj cały czas właśnie macie takie poczucie, że czekacie na coś więcej. Być może spotkacie kogoś, tak, ale to jeszcze nie będzie to. Po takim okresie intensywnych przemian to jest taki naturalny stan, tak? Pamiętajcie, że tutaj nie musicie niczego szukać, no bo to coś, ten ktoś pojawi się tutaj sam, sama w najbardziej odpowiednim momencie. Także ja myślę, że listopad jest bardziej takim przygotowaniem Was na relacje niż takim miesiącem, w którym ta konkretna znajomość się pojawi. To jest raczej czas takiego Waszego spokojnego dojrzewania, tak jak mówię, otwarcia się na przyjaźń, na znajomych. No i pamiętajcie o tym zawsze, co już jest w Waszym życiu, tak? O tych przyjaźniach, znajomościach, które już są i które są fajne, które są dobre. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za czas spędzony ze mną. Jeżeli chcecie wesprzeć to, co robię, zachęcam do komentarzy, do polubień, do subskrypcji. Ja się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa, moi drodzy.